Witajcie kochani w kolejnym dniu. Dzisiaj witam się z Wami jeszcze z hotelu. Mam mega nieogarnięte włosy, ale no cóż, jest jak jest. Dzisiaj taki spokojniejszy dzień, daliśmy sobie czas na odpoczynek, na wyspanie się. Cały czas pada w górach w Zakopanem i w okolicach, także dzisiaj mamy sobotę i uderzamy na Krupówki. Nie będziemy tam jakoś specjalnie długo pewnie, ale tak, mamy w planach pochodzić troszeczkę po sklepach. Daniel obiecał mi, że coś mi kupi. Z okazji mojego ostatniego sukcesu zawodowego, o, tak to powiem. Także idziemy na zakupy, zobaczymy, co sobie wybiorę. Liczę, że jakieś dresy znajdę, bo w sumie by mi się przydały. I zobaczymy, co ten dzień przyniesie. To jest nasz ostatni dzień w Zakopanem. Plany miały być troszeczkę inne, ale o tym Wam powiem może już w samochodzie. Teraz się zbieramy. Ja ubieram jeszcze kurtkę, bo nigdy nie wiadomo, kiedy złapie nas deszcz. Także biorę kurtkę z kapturem i lecimy. Kochani, więc przychodzę właśnie do Was z małym update'em, jak to jest a propos naszego wyjazdu, ponieważ my w Tatrach mieliśmy być cały tydzień, od czwartku do czwartku i mieliśmy tutaj 3 noce zarezerwowane w Murzasichle, właśnie od czwartku do niedzieli. I w niedzielę mieliśmy zmienić lokalizację, ale nadal zostać w Tatrach, z tym, że miała być większa ekipa i fajny taki kompleks wypoczynkowy, ale niestety z przyczyn od nas niezależnych, ani też właściwie niezależnych od <laughs> ekipy, no ten wyjazd po prostu się nie udał, musieliśmy go odwołać, zrezygnować z tych domków. Niestety rezerwacja przepadła, no ale mówi się trudno. Życiowe sytuacje losowe się zdarzają i nie ma co tutaj płakać. Generalnie i tak pogoda cały tydzień ma być taka beznadziejna, ma być deszczowo. I tak byśmy nie skorzystali z tych Tatr tak, jak byśmy chcieli. No i zastanawialiśmy się, co tu robić od tej niedzieli, no bo tak naprawdę jeszcze cały tydzień wolnego przed nami. I rozkminialiśmy różne opcje, czy przedłużyć sobie ten nocleg tam, gdzie teraz jesteśmy w Murzasichle, bo widziałam na Airbnb, że są dostępne terminy i w dobrej cenie, czy jednak szukać czegoś innego, żeby może gdzieś zmienić destynację. I stwierdziliśmy w sumie z Danielem jednogłośnie, że uciekamy gdzieś ku słońcu, <laughs> bo nawet wiecie, jeżeli byśmy zdobyli sobie te szczyty, które sobie zaplanowaliśmy, to te widoki nie są takie jak latem. Wiemy, jak ładnie góry wyglądają, kiedy jest ładna pogoda, kiedy jest słońce i o wiele przyjemniej i łatwiej się wchodzi. My też nie jesteśmy aż tak zaawansowani, tak jak Wam mówiłam, nie jesteśmy przygotowani, jeżeli chodzi o sprzęt, bo mamy tylko i wyłącznie kaski, a to jest troszeczkę za mało na te wysokie Tatry.
Dlatego uciekamy z Tatr jutro, z samego rana, zmieniamy destynację, zostajemy w Polsce. Gdzie dokładnie pojedziemy, to zobaczycie w kolejnych vlogach. Ale tak, szukałam też jakichś fajnych wypadów na 3-4 dni za granicę. Jakichś lotów szukałam z Krakowa albo z Katowic, jak już tutaj jesteśmy na południu, bo z Gdańska są strasznie słabe loty. Ale nic nie ma, to znaczy są, ale wychodzi mega drogo, łącznie z noclegiem, bo wiecie, te tanie noclegi też już są pozajmowane, więc nawet jeżeli w miarę okazyjny lot znalazłam, no to noclegi były bardzo drogie. Więc to zostawiamy na kiedy indziej, a my zostajemy w Polsce, jedziemy gdzieś, gdzie według prognoz jest więcej słońca i zobaczycie dalej w kolejnych vlogach, gdzie nas poniesie, a na razie jeszcze zostajemy w Zakopanem i lecimy na Krupówki.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you want to be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication.
Będziesz jadł?
Będę.
<laughs> Dla mnie bez żurawiny, ja nie przepadam.
Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you
No witajcie, my już jesteśmy w aucie. Znowu przemokliśmy oczywiście. Padał deszcz, także na Krupówkach, także pogoda nas nadal nie rozpieszcza. Już wracamy do pokoju.
Szukałam spodni. Byliśmy w TK Maxxie, w Forefie, w H&M-ie, w Reserved, gdzieś tam jeszcze w Sizerze, ale nic nie było dosłownie.
Reserve.
Były krótkie spodenki dresowe, dosłownie po jednej, dwie pary w długich i to takich, które mi nie przypadły do gustu. Jedne mierzyłam w TK Maxxie z Fila, ale były dużo za duże. Także no nie mam niestety spodni, ale to nic, nic na siłę, poszukam też w necie czegoś. I tak, i byliśmy też w Wedlu na kawce i na croissancie. Przepyszny był ten croissant z tą czekoladą, naprawdę mega. Kawa też dobra. Także to, a potem byliśmy jeszcze w Lidlu, bo dzisiaj sobota i zrobiliśmy już zakupy na jutro, bo jutro już nigdzie nic nie kupimy, a tak jak Wam mówiłam, zmieniamy destynację, więc też nam się parę rzeczy spożywczych przyda. I tak, wracamy do pokoju i myślę, że już tylko YouTube, może jakiś serial, może książka. Po prostu odpoczynek. Mam nadzieję, że znowu nie pójdę spać o 15 i nie będę spać do rana. No i tyle. Może jeszcze gdzieś wyjdziemy na obiad, zobaczymy. Hello, my już jesteśmy w pokoju i przyszłam Wam pokazać moją pamiątkę. Pokazywałam Wam te kubeczki w sklepie z pamiątkami. No i na jeden się zdecydowałam. Już Wam pokazuję. O Jezu. Zobaczcie, taki piękny. To jest taki ceramiczny kubek, duży. Naprawdę na dużą herbatę. Mi brakowało już takich dużych kubków. No i taki kubeczek. Wiem, że dużo osób zbiera te kubki ze Starbucksa, ale moim zdaniem, znaczy mi szczerze się po prostu one nie podobają. Jakoś nie czuję fenomenu tych kubków ze Starbucksa, a ten z Zakopanego mnie mega urzekł. Był w różnych kolorach. Zastanawiałam się jeszcze nad takim delikatnym różowym, blady róż, ale ten też jest bardzo ładny, taki turkus, taka szałwia właściwie, mięta, nie wiem jaki to kolor. No ale przynajmniej jak stary będzie chciał też z niego popić, to nie będzie siary, że pije w różowym kubku. Bardzo ładny, bardzo mi się podobał i kosztował 48 zł. No i zabawne, bo dokładnie ten sam kubek w innym miejscu z pamiątkami, dosłownie kawałek dalej, kosztował o dychę więcej, 58, także uważam, że nie przepłaciłam. Nie wiem, może jeszcze gdzieś by było taniej, ale no nie jest zła cena. Jak na taki fajny kubek, to jest w ogóle jakaś polska marka, nie jest to, wiecie, że jakiś tam Chińczyk. Kurczę, tu nie pamiętam. Gdzieś widziałam, że to polska marka, no ale to nawet widać. O, tu. Poland Vintage Quality.
No nie wiem. W każdym razie jestem zadowolona, myślę, że będzie mi się dobrze z niego pić. Witajcie kochani ponownie, jak widzicie ja już ogarnięta, przywdziałam kiecę. Odpoczęliśmy, oglądaliśmy turbulencję, trochę YouTube'a, zjedliśmy. Ja zjadłam w sumie mój placek po cygańsku z wczoraj, bo wzięłam oczywiście na wynos, bo nie zjadłam dwóch dań i zupy i tak wielkiego placka, bo naprawdę był ogromny. Jeszcze surówki i tak dalej, więc brałam go na wynos. I dzisiaj go sobie dojadłam około godziny, nie wiem, 12, 12, 13. Teraz mamy godzinę chyba 15:30, nie wiem, bo zepsuł mi się zegarek. Tak jak Wam wczoraj mówiłam, coś zaczął mi szwankować. Myślałam, że wiecie, może od tego deszczu trochę przemógł, podłączyłam go do ładowania, no i póki co się nie włącza, także zobaczymy co dalej. Może trzeba będzie go wysłać do naprawy albo na reklamację. Znaczy on już jest po reklamacji, ale raz był już reklamowany na gwarancji, właśnie przed tym upływem jeszcze gwarancji. Także może się uda, jak nie, no to naprawimy go na własny koszt. I tak, i teraz się ogarnęłam, tak jak mówiłam, i lecimy zjeść. Idziemy do restauracji u Góralki. Też już w niej byliśmy 2 lata temu, rok temu i wracamy teraz. To jest ogólnie restauracja widokowa i ma naprawdę bardzo ładny widok na góry, jeżeli jest ładna pogoda. Teraz jest taka, no raczej średnia bym powiedziała, znaczy nie pada, ale nadal jest zachmurzone niebo, więc nie wiem, czy widoki będą, niemniej jednak jedzenie też jest pyszne, dlatego lecimy tam. Także pokażę Wam, co zamówiliśmy. Czy wyszliśmy i właśnie zaczęło kropić? Tak, także mamy szczęście. Raczej nie uda nam się zdążyć przed deszczem, ale spróbujemy. Daniel już biegnie przede mną. Ja próbuję mu nadążyć kroku. No cóż, takie wakacje.
You show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it 'cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Co masz za piwko?
Kicarz.
Pokaż etykietę. O.
Ciemny, no, koźlak.
Dobry.
Wake up early, gonna Rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.